No, jak widzicie, etap malowania w zasadzie został zakończony. Ci, co byli na live, to widzieli. Może było nudno, bo przez 40 minut malowałem farbą, no ale w zasadzie to jest modelarski kanał, także czego się tutaj spodziewać. No więc tak, wszystkie kolory zostały podane, tak jak mówiłem w filmie. Plus na to wszystko założony został taki filtr z koloru Dektan. Ja to napyliłem po prostu bardzo, bardzo taką rzadziutką warstwę na cały model. To go tak troszeczkę wyrównało te wszystkie kolory. Także mam nadzieję zblendowało, jak to mówi pan Pollard. Także mam nadzieję, że to fajnie wyszło. Mi się podoba. Jest efekt, który chciałem uzyskać w zasadzie, także wszystko jest tak jak trzeba. Ja jestem na razie zadowolony. Jutro zrobię taki bardziej obszerny filmik. Teraz zaszportałem się. Teraz w formie shorta po prostu chciałem Wam pokazać, jak to wygląda, jak ten poduszkowiec mój wygląda. Ja go spróbuję obrócić tutaj bez szkody dla wszystkiego. Może tyłem. To pokażę, że jeszcze zamontowałem liny. I jeszcze tu się malują łopaty i kilof. Także, tak jak mówię, etap malowania mamy zakończony. Jutro zrobię taki obszerniejszy filmik, w którym opowiem wszystkie etapy po kolei, które zrobiłem, co mi wyszło, co mi nie wyszło. Myślę, że wyszło wszystko, co chciałem, także nie będę tu się strzępił. Buff założony, także następny etap to weathering. Także to tyle, jeśli chodzi o Leosia, Leonka i miłej niedzieli i widzimy się w następnym filmie. Hej!